Ja bym cię wolał popieścić i cycuszki polizać.
Słucham?
Zamiast w maju przyjedziesz do mnie.
Zapraszasz mnie?
No przyjechać do i będziemy robić fajne rzeczy w parce.
Padaka śmieć straszy synkiem cwelem haha padaczka ty śmieciu srany na twojego syna cwela wpłacił 5 złotych. Karol czy jak ta kurwa się nazywa to zwykła męska kurwina, straszyć to sobie możesz takie same kurwy jak twój synek, krzywy to mistrzu i z szacunkiem ty kurwo męska, nie strasz kolegów synem cwelem i kurwą męską bo sam robisz dym.
Chciałbyś coś przetestować z majorem? Ale ci powiem, ja ci tak zerknę, czy będziesz płakała.
Krzywy to jest mistrzem walenia konia.
Ja bym za tydzień kupiła.
Nic więcej.
Przestańcie, ej.
Będziemy to na rękach nosić.
Jeszcze raz?
O, ty kurwa.
Albo się odezwiesz, kurwa, albo będziesz mordę trzymał w kubeł.
Krzysiek, zamknij się i siądź na swój.
Nie, ni chuja. Ni chuja, bo się nie boję mordobicia.
Chcesz z liścia czy z piąchy?
Z piąchem może być.
Uspokójcie się.
No i co?
Ej, zamknijcie się, kurwa, mamy gościa. Wypierdalaj, siadaj tam.
Nie będzie mi, kurwa, gówniarz ubliżać.
I dajcie mi, kurwa, spać. Bo ja rano muszę iść, kurwa,
Dobrze, że nie
No ja też wstaję
na trening.
udziału w tej bitwie.
rano.